Witaj w dniu 13. Według Davida Simona, mojego drogiego przyjaciela i współtwórcy Chopra Center for Wellbeing, obfitość to stan umysłu. Kiedy wierzysz, jesteś przekonany, że z natury jesteś kreatywny, dostrzegasz to, że wszechświat jest obfitością i że jesteś wyrazem wszechświata. Jeżeli zaakceptujesz ideę nieograniczonego, obfitego wszechświata, uwalniasz pragnienie zarządzania okolicznościami i uwalniasz fałszywe iluzje odnośnie zaspokajania swoich pragnień. To jest esencja prawa odłączenia, oderwania, puszczenia, uwolnienia. Prawo odłączenia uczy nas koncentracji naszej uwagi na tym, czego pragniemy, podejmowania właściwych kroków, aby zrealizować swoje marzenia. To umożliwia odnalezienie poczucia bezpieczeństwa w mądrości niepewności poprzez puszczenie wszelkich oczekiwań co do ostatecznego wyniku. To jest ważnym krokiem do osiągnięcia naszych celów. Pomyśl trochę o chwilach, kiedy próbowałeś sobie przypomnieć czyjeś imię bez powodzenia. Ostatecznie po usilnych staraniach odpuszczałeś sobie ten wysiłek, a wówczas po jakimś czasie imię pojawiało się na ekranie twojej świadomości. W ten sam sposób oddanie twoich pragnień do łona wszelkiej kreacji bez przywiązania do rezultatów ostatecznie wypełni, spełni twoje pragnienia. W świecie fizycznym postrzegamy określone granice, takie jak czas, przestrzeń i możliwości. W świecie duchowym nie ma takich granic. Możliwości są nieograniczone i nie ma ani czasu, ani przestrzeni. To, co istnieje, to czysta możliwość, czysty potencjał, który aktywujesz poprzez swoje myśli, przekonania i intencje. Obfitość wypływa z tego nieograniczonego źródła.
Dlatego też uwolnij wszelkie ograniczające myśli. Odwołaj się bezpośrednio do źródła, które jest wewnątrz ciebie i ustanów swoje intencje. Dzisiaj praktykujemy prawo odpuszczenia, odłączenia, uwolnienia. Odpuść wszystkie oczekiwania co do określonych rezultatów, pozwalając każdemu i wszystkiemu na ich wolność, aby byli dokładnie takimi, jakimi są. Zaakceptuj niepewność i bądź świadkiem rozwiązań i możliwości, które spontanicznie się z tego wyłaniają. Następnie wkrocz do pola wszelkiej możliwości, będąc otwartym na jego nieograniczoną ilość możliwych wyborów, możliwych rozwiązań. Przygotowując się do medytacji, daj sobie czas na skupienie się na dzisiejszej centrującej myśli. W miarę jak puszczam swoją potrzebę zarządzania swoim życiem, wszechświat przynosi mi obfite dobra. W miarę jak puszczam swoją potrzebę zarządzania swoim życiem, wszechświat przynosi mi obfitość, obfite dobra. W miarę jak puszczam swoją potrzebę zarządzania swoim życiem, wszechświat przynosi mi obfitość, obfite dobra. Zacznijmy. Proszę, znajdź wygodną pozycję i umieszczając ręce na udach, zamknij oczy. W tym momencie wejdź do swego wnętrza, do tego miejsca wewnętrznej ciszy, gdzie doświadczamy połączenia z wyższym ja. Puść wszystkie myśli. Zacznij obserwować swój oddech, wdech i wydech. Z każdym wdechem i wydechem pozwalaj sobie coraz bardziej się rozluźniać, bardziej wygodnie, bardziej w spokoju. Łagodnie wprowadzaj mantrę z sanskrytu na prawo odpuszczenia.
Puszczenia. Powtarzaj mentalnie i pozwalaj jej płynąć bez wysiłku i z łatwością. Om Anandam Namah. Om Anandam Namah. Moje działania są wolne od oczekiwanych rezultatów. Om Anandam Namah. Jeżeli w jakimkolwiek momencie rozproszą cię myśli, odczucia w ciele czy hałasy z otoczenia, po prostu intencją powróć do mentalnego powtarzania mantry Om Anandam Namah. Proszę, kontynuuj medytację. Ja czuwam nad czasem. Pod koniec usłyszysz, jak delikatnie zadzwonią dzwonkiem, co będzie oznaczać, że już czas uwolnić mantrę mentalnie. Om Anandam Namah.
Czas uwolnić mantrę. Proszę, wróć ze świadomością z powrotem do ciała. Daj sobie chwilę na odpoczynek, robiąc głębokie i spokojne wdechy i wydechy. Kiedy poczujesz, że jesteś gotowy, łagodnie otwórz oczy. Dalej w ciągu dnia pamiętaj o uwalnianiu wszelkich przywiązań, oczekiwań co do rezultatów swoich działań, przypominając sobie o dzisiejszej centrującej myśli. Uwalniając, odpuszczając potrzebę zarządzania swoim życiem, wszechświat przynosi mi obfite dobro.
Uwalniając, odpuszczając potrzebę zarządzania swoim życiem, wszechświat przynosi mi obfite dobro. Uwalniając, odpuszczając potrzebę zarządzania swoim życiem, wszechświat przynosi mi obfite dobro. Namaste.